To z kości i szybka wrzutka w niej coatl, czyli nadchodzący wypasiony tytuł. Będziemy w nim składać właśnie tytułowego Coatla, takiego węsza, tam z, nie wiem, od Inków czy innych Azteków, tak, od Azteków. Jest to abstrakt, w którym będziemy sobie dobierać czy to części tułowia, czy ogony, czy głowy. Przechowywać będziemy tu w ośmiu miejscach na naszej planszetce. Będziemy też mogli zacząć budowę takiego Coatla, a także podsuwać pod niego karty, które będą nam punktowały. Mamy pokazane, jaką musimy sekwencję mieć, ile razy ona musi zaistnieć, żeby dostać odpowiednią liczbę punktów. Gra kończy się w momencie, kiedy ktoś zbuduje trzeciego Coatla albo skończą nam się e, któreś z elementów. E, oprócz tego możemy też dobierać karty przepowiedni, a także zaliczać karty świątyń. Na kartach przepowiednich mam, przepowiedni mamy właśnie sekwencje, które mamy ułożyć, a także mnożnik, ile razy może się to pojawić, ile możemy razy za to zapunktować. Natomiast na świątyni mamy zawsze jakieś dwa wyznaczniki, za które dostajemy punkty i wystarczy, że spełnimy jeden, aby dostać już jakieś punkty. Gierka bardzo, bardzo prosta, taka właśnie typowo azulowata. Także w sam raz na to, żeby nowych graczy wprowadzić, pokazać, bo wygląda rewelacyjnie. I to wszystko. Jeśli lubicie takie gierki właśnie jak Azul, czy inne proste kolorowe, to Coatl powinien Wam się bardzo spodobać. Dzięki za uwagę, do kolejnego filmiku. Cześć!